Mateusz, trener w szatni powiedział, trener Marcin w szatni powiedział, że nic dwa razy się nie zdarza, a, a dzisiaj się zdarzyło. Kolejny mecz, cztery zero. No i chyba nic więcej nie trzeba mówić po takim meczu.
No na pewno jesteśmy zadowoleni, cieszymy się, że wygraliśmy kolejny mecz. Co dla mnie najważniejsze, na zero z tyłu jako obrońcy. I cieszymy się też, że powtórzyliśmy wynik z Widzewa cztery zero, co bardzo cieszy.
No właśnie, wspomniałeś o obronie. Był taki okres, że sporo tych bramek traciliśmy w spotkaniach. Teraz drugi mecz, osiem strzelonych, zero, zero straconych. To też pokazuje, że gdzieś ta defensywa w końcu chyba jest w takim kształcie, jaki, jaki jest optymalny dla Podbeskidzia na chwilę obecną.
No tak, robimy wszystko, żeby było tak w każdym meczu. Także fajnie, że to się dzieje, że drugi mecz pod rząd na zero z tyłu i na pewno będziemy chcieli to utrzymać w meczu z Odrą Opole u siebie też.
No właśnie, wspomniałeś o Odrze, to też szczególny rywal dla ciebie, bo też ostatnie, ostatnie lata przed Podbeskidziem spędziłeś w Opolu. Jakiś sentyment do tego zespołu pozostał na pewno.
Na pewno jest. Spędziłem tam dwa lata, owocne dwa lata, dużo się rozwinąłem, także cieszę się, że będę mógł się zmierzyć tutaj w Bielsku Białej z Odrą Opole.
Teraz jeszcze wracając do tego dzisiejszego spotkania, troszkę to spotkanie podobne do tego z Widzewem, bo, bo prowadziliśmy, później czerwona kartka w, po, podobnie jak w zeszłym tygodniu i później po tej czerwonej kartce już y, praktycznie rywal nam, nam nie zagroził i, i wszystko wychodziło Podbeskidziu, bo na boisku się dzisiaj bawiliśmy, no tak też trzeba to powiedzieć.
Znaczy nie można powiedzieć, że się bawiliśmy, bo musieliśmy utrzymać koncentrację. Na pewno mówię, no to, że akurat zdarzyła się czerwona kartka, to okej, no ale przeciwnik w dziesięciu też może nam strzelić bramkę, więc tutaj musieliśmy utrzymać koncentrację cały czas z tyłu obrony, żeby nie stracić tej bramki, a jak najwięcej strzelić, bo jesteśmy pazernym zespołem i chcemy w każdym meczu strzelać dużo bramek.
Mówi się też, że na takie spotkania z zespołami z dołu tabeli gdzieś ta koncentracja czasami może ucieknąć, ale was dzisiaj, wy dzisiaj pokazaliście, że, że to nie może mieć miejsca i nie miało miejsca w tym spotkaniu z Polkowicami.
Nie miało miejsca, już sobie przed meczem powiedzieliśmy, że to będzie zupełnie inny mecz, co z Widzewem, tak? To też jest zespół pierwszoligowy, także trzeba go traktować jednakowo, także podeszliśmy do tego meczu naprawdę solidnie, tak jak do meczu z Widzewem.
Dwa spotkania jeszcze przed nami z Odrą i, i z Katowicami, dwa mecze domowe, więc chyba nie pozostaje nic innego jak, jak zdobyć sześć punktów w tych dwóch meczach.
Dokładnie, taki mamy cel.
Super, dzięki.
Dzięki.